Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj postanowiłem, że zrobię coś nietypowego, używając do tego moda Litematica, który umożliwia budowę na przykład takich konstrukcji. Ja za cel postawiłem sobie zbudowanie tej konstrukcji, ale żeby nie było łatwo, ponieważ jest ona zbyt mała, zbuduję ją w Bedwarsach. A więc bez dłuższego przedłużania zapraszam do odcinka. Zanim ktoś przyjdzie w ogóle, więc od razu kupuję i trzeba to też jakoś dobrze postawić. Więc trzeba dobrze to ustawić jakoś. I to było to. Dobrze jest? Dobra, prawie w środku. Dobra, prawie idealnie mamy. No to budujemy, zanim ktoś tutaj przyjdzie i przeszkodzi w moim planie. Jeszcze plan jest w ogóle, żeby jak nas będzie stać, to ile to kosztuje? 24. No dobra, to żeby całe to łóżko w środku, w ogóle całą tą przestrzeń w środku obudować tym, więc myślę, że to jest nawet całkiem spoko. Okej, złoto możemy sobie kupić jakieś, nie, nie tu, tu. Dobra, nieważne. Albo ważne, kupimy se, albo deski se kupimy, tak, bo to też się przydaje. Dobra, szybko trzeba działać, zanim ktoś się zacznie do nas budować. Dobra. Tutaj jest. Dobra. W ogóle na koniec, jak uda mi się to zrobić, bo nie wiem, czy za pierwszym razem się uda, to chciałem. Oj, już ktoś zniszczył łóżko. Kurczę, co jest? O nie, ja stąd teraz nie będę mógł wyjść, dobra. Oj, już niszczą łóżka. Niedobrze. Już się zaczyna niszczenie łóżek. Zaraz ktoś jeszcze pomyśli, żeby do mnie przyjść, a ja buduję tutaj pięknego wieśniaka. Dobra, trzeba działać ultra szybko z tym, żeby nikt tego nie zniszczył. I myślę, że całkiem dobrze mi idzie, jak na tyle bloków. Nie wiem też dokładnie, ile bloków na to potrzeba, żeby całą tą konstrukcję zbudować. Ale no, postaram się to zrobić jak najszybciej. Dobra. Tutaj już mamy. Tutaj trzeba jakoś to później się poniszczy te bloki. Dobra.
Dobra, jeszcze trzeba po bloki iść. Kurczę, ale mnie ten płotek wkurza, bo nie mogę tędy przechodzić. No dobra, to se te dwa bloki jako ostatnie postawimy. Okej. Mamy wystarczająco dużo tego, więc te bloki jako ostatnie. Oj! To się bokiem postawiło, o nie! Bokiem się postawiło, najgorzej. A, no dobra. Nie wiem, czy teraz to usuwać, czy zrobić po prostu, bo... Nie no, dobra, bokiem też może być. Bokiem też będzie git chyba. Tak myślę przynajmniej. Ciekawe, czy ktoś to w ogóle zobaczy. Ktoś oceni może. <laughs> A, dobra, tu już oczy się zaczynają. Zaraz, to... O, czekaj, tutaj jeszcze trzeba pobudować trochę. O nie, nie będę mógł trochę boku zrobić. No dobra. Nieważne. <gasps> A, dobra, nie, spoko, spoko jest. Już myślałem, że to ten... Że to są jakieś bloki, których nie mam. Czekaj, bo ja tu chyba źle postawiłem. No. Dobra. Że złe budulce do tej budowli wybrałem. Ale jest wszystko git. Budujemy se. <laughs> Tam ktoś w ogóle był na wyspie obok, ale chyba nie jest zbytnio zainteresowany póki co walką ze mną. Więc dobrze się składa. Dobra. O Boż. Dobra. Można to takim sposobem porobić, żeby szybciej było. A, bo tu cały tył mam niezrobiony. Czekaj, no to trzeba zrobić cały tył. Dobra, trzeba też budulec trochę oszczędzać. Dobra. Nie wiem, jak tam sytuacja ogólnie na wyspie, ale ja się jeszcze trzymam, chociaż jak gdyby to jest najśmieszniejsze, że nikogo nie atakuje, a się jeszcze trzymam.
Nikt... Oj. Wszedłem do budowli. <laughs> To też jest słabe właśnie, że... Siema, jak dotarłeś do tego momentu, to weź zostaw suba, okej? Dobra, potrzebuję też trochę tego. No o, ty tylko... O boż. Dobra, tu ktoś idzie. Nie, nikt nie idzie, no to bardzo dobrze w takim razie. Dobra, tutaj trzeba zniszczyć. I się podbudować jeszcze raz. Tego tutaj nie może być też. Trzeba o tym pamiętać, o takich szczegółach, żeby to ładnie wyglądało normalnie. O nie, on się do mnie buduje. Spadaj, spadaj, gościu. O nie, on ma lepsze itemy, on nie zabije mnie, no. Kurczę. A ja totalnie tego łóżka z góry nie mam budowanego, no właśnie. Dobra. No to teraz szybko ucieczka bokiem. I spróbuję to jakoś tam dobudować. No nie, skąd on wiedział, że... Ej! Co on ma killaurę? Żeby przez bloki mnie bił? Czy coś się zbagowało tylko? Kurczę. No dobra, pierwsza próba nieudana. Ta mapa jest bardziej przychylna do budowania takich rzeczy, bo no jest większy teren i nie wiem, jak ja mam to teraz zrobić, żeby to się dobrze zrobiło. Najwyżej se poprawimy, bo wtedy to już zacząłem budować i nie było czasu, nie zauważyłem. Właśnie. Jest tak, więc może spróbuję to jakoś z tej strony zrobić. Albo nie, on po prostu jest w tą stronę odwrócony. Nie wiem, spróbuję. To załadowało się, czy nie? O, dobra, nie wybrałem. A, teraz tu się... Nie, dobra, czyli po prostu on jest w tamtą stronę odwrócony. Tutaj przyjdziemy gdzieś i se załadujemy. No niestety, będzie w tą stronę odwrócony. Więc trochę słabo. Łóżko jest, no dobra. Może być, no. Dobra, jeszcze raz. Dobra, goście se tam w ogóle spadają jak chcą. Więc nieźle się tu dzieje. Oby mnie, jak nie będą mnie jak gdyby atakować na samym starcie, to będzie dobrze, bo jak gdyby w pierwszej rundzie się mocno zdziwiłem, bo jak gdyby Dużo zdążyłem zrobić, zanim ktoś do mnie w ogóle przyszedł. Więc jest jakaś szansa, że mi się to uda zrobić, jak się będę dziwnie tracił bloków, stawiając je tam, gdzie nie widzę. Dobra. On nie jest jakiś youtuberek. <laughs> On jest jakimś tryhardem. Nie wiem, oni ogólnie jacyś tryhardują, kurczę. Ja próbuję tutaj ładnego wieśniaka zbudować. No, dobra. Więcej, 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 totalnie więcej. <laughs> Totalnie więcej. Dobra. To. Dobra. Jeszcze jedno mogę sobie kupić, no ale dobra. Dobra, czyli tak, tu, tu. Tu trzeba się teraz budować. Dobra, nawet to bloki nie zagradza to totalnie, tylko jak gdyby pokazują... Kurczę, ale to było głośne. To brzmiało, jakby u mnie to zostało zniszczone. Dobra. Lecimy se. Dobra, dobra. Bo to jest bok. Zapominam, że jestem bokiem totalnie do całej tej mapy. Dobra. Oj. Dobra. Lecimy se dookoła. I te oczy trzeba będzie zbudować i brew. Bo no, nieważne. Dobra, lecimy sobie. Oj, nie mam tego budulca znowu. Mam trochę, ale nie za dużo. Dobra, tu jest przejście. Genialnie. Dobra, znowu mam dużo budulca. To jest ten problem, że ja mogę wszystkiego nie zauważyć. Aj, a tędy już nie wejdę sobie. Po prostu obok muszę się zbudować. Ja mogę nie zauważyć wszystkich rzeczy, których nie ten, i jak wyłączę sobie ten schemat, to to będzie brzydko wyglądało. Zobaczymy, jak nam się uda zbudować. O nie, czekaj. Nie, nie tak. Jak nam się uda zbudować, to zobaczymy może, jaka jest reakcja innych graczy.
Dobra, tutaj mamy jeszcze... Dobra, oczy już mamy. Super. Dobra. Dobra. Tutaj sobie lecimy. O nie, tu bloki zagradzają, kurczę. A, tu jest źle. Dobra, ale to se po prostu tak popostawiamy. Nie wiem, ten jeden bok tak dziwnie jest. O nie, ja teraz nic nie widzę, bez sensu. Dobra, tak się budujemy. Całkiem nieźle nam idzie, już prawie skończyliśmy. A nikt jeszcze nie próbował mnie zabić. Co jest dużym plusem. Dobra. No, już kończymy powoli. Oj, coś tutaj. Nie, dobra, jest git. Po prostu trzy tutaj są w przestrzeni. No to co? Jeszcze tylko tam bok trzeba będzie dokończyć. Z jednej i górę. Kurczę. Ja prędzej umrę od fall damage'a niż od jakiegoś gracza. Z czego się w sumie cieszę, bo nie fajnie by było, jakby jakiś gracz tu przyszedł i mnie zabił. Dobra, to sobie niszczymy. Tam jest w ogóle łóżko tego niebieskiego. On sobie chodzi po całej mapie, łóżka sobie nie pilnuje totalnie. Więc w sumie mógłbym tam sobie pójść i go zniszczyć, ale spróbuję wygrać jak uda mi się to zbudować do końca. Czyli jeszcze trochę. Nie może, nie od razu, żebym zbudowali, czy coś takiego. Jakieś tam było przysłowie. Okej. O, łóżko mam nieobudowane. Okej. No, jeszcze góra, tak ogólnie, ale o, mogę już chyba całkiem nawet bezpiecznie powiedzieć, że projekt został skończony. A nie, czekaj, tego nie powinno to być. Skończony praktycznie. No, chus.
Są jeszcze pozwolenia. Dobra, za jego nosem nic nie ma. No i git, no to jeszcze tylko ten, ale projekt został praktycznie skończony tego wieśniaka. Więc jak ktoś do mnie przyjdzie, to się go zapytam o ocenę. Jakiś gracz. Dobra, nikt się do mnie nie buduje? Nie, nikt się jeszcze nie buduje. Jeszcze to zniszczymy. Tu jest jeszcze druga wieżyczka, to sobie ją też zniszczymy. No i można by się powoli stakować zwykłe Bedwarsy. <laughs> Może jeszcze wygram to, bo mało osób w sumie zostało. Więc jeśli chcecie... O. Buduję się, żeby zniszczyć... No, nieważne. I jeśli chcecie jakoś tak do prawie ostatniej drużyny przetrwać, to po prostu budujcie sobie wielkiego wieśniaka na swojej wyspie, nie przejmując się niczym dookoła. Za drugim razem już mi się to powiodło, więc... No to wyłączę teraz schemat. No i jak gdyby... Na pewno wyszłoby to lepiej, gdyby nie to, że w Bedwarsach są 3 czy 4 materiały, z których można budować. Dobra, on nie zobaczy tego. Kurczę. No dobra. To co? Mam dużo złota, więc nieźle całkiem. Sobie tu to mogę sobie kupić, ale w sumie sobie jabłko kupię, jakieś za żelazo. No i co? <laughs> Jeszcze zwykłe Bedwarsy, no, kurczę, na koniec. To już mamy zbudowane. No, trochę ta głowa tak weszła w budowlę, no ale tak ogólnie to jak się tutaj ktoś... Dobra, ja w sumie czekam, aż ktoś się będzie tutaj budował. Tak BTW to tylko on, ten youtuberek i... A to jest w ogóle sponsor i ja mamy łóżko, więc śmiesznie się porobiło. W sumie na ostatnim odcinku tak fajnie ktoś tam strzelił tego fireballa pod siebie. I w sumie jak ktoś się będzie do mnie budował, to do niego tak fireballem spróbuję podlecieć, może zadziała. <laughs> Kto wie. Dobra, napisałem mu, żeby zobaczył. Temu niebieskiemu. Ja nie wiem w ogóle, czy to jest... Nie, czekaj, to jest polski serwer, bo są tam ulepszenia i tak dalej. Dobra, to nieważne. No nie, ktoś mu łóżko zniszczył. Ja to nic nie widzę totalnie. Oni się muszą do mnie zacząć... O, widzę go. Dobra. Od zera... Kurczę, nie. Od zera do... Kurczę, nie, do 10. No czekam, aż ktoś przyjdzie i nikt nie przychodzi w końcu. Tam jeden mi pomachał, ale nie wiem, czy widział tego wieśniaka wielkiego. On jest bokiem odwrócony, może dlatego. On by musiał gdzieś tu stanąć, żeby to zobaczyć. A szkoda.
Nie, nie, no nie, zniszczył mi wieśniaka, jaki wieśniak.
Tak.
No i mi jeszcze odbił tego firebola. Jaki wieśniak, dobra, ale ja wygram tą grę. Wystarczy w sumie nie umierać i mam dosyć dobrze obudowane łóżko. To się niedobrze jak na ten stan gry, bo już dosłownie zostało tylko parę osób i już wszyscy są wystakowani oprócz mnie. Więc no. Kurczę! Dlaczego tu jest jakiś... Aj! No i nie żyje. <laughs> Dobra. On zdąży mi... Nie, nie zdąży mi zniszczyć łóżka. Zabudował się skurczybyk. Co jest? Co jest? A. Jeszcze zdążę się odrodzić. Ale nie mam totalnie nic. On tu stoi taka po prostu. O! Dobra, zabawa w kotka i myszkę. O, no i mnie zepchnął. Dobra, no, nieważne. A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnym. No i co, jeszcze chciałem pozdrowić dziadka Sioneczko. Cześć i pa.